Ach, listwy do wykończenia dachu pomalowane. Z przodu stelaż pomalowany. Jedną deskę na dole, kantówkę dołożyłem. Tutaj trzy. Cała ściana już pomalowana. Po prostu żona wpadła na działkę i rozpoczęła akcję malowania, albo bardziej impregnowania. Tu na razie nic i tu ta ściana też w większości. O. A oczywiście u góry jeszcze trzeba to, co wystaje spod dachu, ale tak jak będę robił dach, wykańczał tymi drewnianymi listwami, to wtedy, wtedy się tym zajmę. A w środku, a w środku ta ściana. Tu. Do góry pod same belki. No i te prześwity zostaną, tak samo jak są po drugiej stronie. Bo do środka wejdzie wełna, z zewnątrz przyjdą te listwy, on de facto będzie zamknięty, a jak będziemy wykańczać jakimiś panelami albo drewienkiem od środka, to się je podciągnie do samej góry i, i tyle. Bo tu byłoby za dużo gimnastykowania się z sztukowaniem tego drewna od środka. No i tyle na dzisiaj. Trzeba jechać do domu na kolację. Tak więc ostatnimi czasy zdążyłem założyć listwę u góry. Chciałem założyć jedną, żeby zobaczyć, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać, i wygląda całkiem spoko, ale chwilowo nie mam czasu założyć reszty. Na dole zaimpregnowałem sobie kawałek tych płyt od spodu, żeby w razie czego nic mi tam nie ciekło, znaczy nie przesiąkało wilgocią. Co do innych rzeczy, to zamknąłem go od środka na tyle, ile to możliwe, w sensie jest złapany już z każdej strony płytami O S B. To zostawiłem, stwierdziłem, że nie będę się bawił w wycinanki. Do środka wejdzie wełna, z zewnątrz przyjdą te listwy, podbitki, nie wiem jak to się tam nazywa.
No, mam wełnę. Hmm. Wełna jest na siedem i pół centymetra gruba. No i mam taką nadzieję, że to będzie pasować, bo tu jest osiem centymetrów, ale pan w sklepie stwierdził, że to nie powinno robić żadnej różnicy, że to nie ma znaczenia, to pół centymetra. A ja się nie znam, więc muszę zaufać temu panu. Tu mam listwy, jedną już zaimpregnowaną. Tam stoi ta mała docięta naprzód. No ale teraz trochę pada, nie ma kiedy tam wleźć, żeby to założyć. Ale powoli prace idą do przodu. Mam zamiar w przeciągu dwóch następnych dni przywieźć tu te listwy. I tej wełny mi powinno starczyć na tą ścianę. W sensie jeszcze powinno zostać troszeczkę. Ale zacznę od tej ściany. Zrobię tą ścianę. Przyszły mi okna w ogóle. Ładne, drewniane, ale nie mam ich tutaj. No jak skończę tą ścianę od boku, to zacznę robić tą ścianę z przodu. I tu będzie okno pierwsze, a drugie będzie tam z tyłu. Ale to wszystko po kolei. No, już jest coraz bardziej deszczowa pogoda, już się robi coraz zimniej. Trzeba zacząć się troszkę streszczać, bo się zaraz okaże, że mi nie wystarczy czasu. No. Na razie to tyle. Następnym razem następna relacja. Coś tu się powoli dzieje. Powoli do przodu. Na razie tak to wygląda. W środku jest normalnie okienko, tylko trzeba pojechać do szklarza, żeby szybę wstawił. I to jest normalnie zamykane, bo to jest okiennica. Tam od środka jest zamykanie. Efekt wczorajszego dnia.